Uniwersytet Kaliski, Szpital Wojewódzki w Sieradzu oraz Urząd Marszałkowski Województwa Łódzkiego podpisali porozumienie, na mocy którego studenci będą kształcić się w sieradzkim szpitalu. Dla przyszłych medyków to szansa, aby zdobywać wiedzę nie tylko z książek, ale też w prawdziwych warunkach, przy pacjentach i z pomocą doświadczonych lekarzy. Porozumienie z Uniwersytetem Kaliskim i prowadzenie zajęć klinicznych dla Wydziału Lekarskiego to dla szpitala w Sieradzu duże wyróżnienie. Uzyskanie statusu oddziałów klinicznych będzie ważnym krokiem, który otworzy nowe możliwości doskonalenia opieki nad pacjentami. Obecność studentów to także szansa na to, że wrócą tu w przyszłości jako lekarze i zostaną na stałe.
Zależało nam na tym, żeby podpisać tę umowę. Ja chciałbym przypomnieć, że już nasze pielęgniarki i ratownicy medyczni odbywają tutaj praktyki. Z dyrekcją się spotykam, robimy różnego rodzaju spotkania, między innymi z otoczeniem społeczno-gospodarczym, także wiem i są bardzo studenci zadowoleni, bo i z fachowości kadry, która tutaj pracuje, ale również z zaopiekowania.
Współpraca kadrowa i przede wszystkim szkoleniowa daje nadzieję, że te braki kadrowe, z którymi borykamy się wszyscy w naszym kraju, będą tutaj w Sieradzu mniejsze, a przede wszystkim liczymy na to, że współpraca z Uniwersytetem Kaliskim pozwoli na otwarcie w przyszłości także oddziałów klinicznych.
Do współpracy samorządowej, lokalnej, międzywojewódzkiej przyczyni się do tego, że studenci Kaliskiego Uniwersytetu Medycznego będą w przyszłości zadowoleni z naszej wiedzy, z naszej nauki, współpracy i będą chcieli pracować w naszym szpitalu.
Zajęcia kliniczno-dydaktyczne będą odbywać się w Centrum Psychiatrycznym w Warcie oraz na oddziale chirurgii ogólnej i onkologicznej, kardiologicznym, diabetologicznym i medycyny paliatywnej. To tu studenci będą uczyć się nie tylko medycyny, ale także empatii, cierpliwości i zrozumienia.